Ta ulica Paderewskiego przynajmniej od piętnastu lat nie była sprzątana, nic tam przy niej się nie, nie robiło. Ta ulica zarosła chwastami i te chwasty przez system korzeniowy zniszczyły tą, tą uliczkę. Wczoraj, bo to już sprawa zrobiła się głośna, i wczoraj e, przyjechały spychacze i zaczęły sprzątać ulicę. No, no pierwszy raz e, widziałem to, że w środku miasta w dwudziestym pierwszym wieku ulica sprząta się spychaczem.
W budżecie miasta nie znalazł się projekt do realizacji naszego chodnika tutaj, który właśnie był obiecywany i słabe nadzieje na jego realizację.
Miasto ma narzędzia, Straż Miejską. Ja to widuję, że Straż Miejska łazi tutaj. Powiem, że łazi, bo on, oni nie patrolują, tylko łażą po tym osiedlu.
Tak.
Ale ja jestem ciekawy, czy, czy oni przynajmniej zrobili jakąś notatkę mówiącą o tym, że, że jest tutaj y, ulica y, zarośnięta.
Nie, nie.
Ja tutaj uszykowałem sobie taką potężną łopatę i pójdziemy y, sprzątać.
Tak.
Panie zajmą się lek- bardziej lekką robotą z dziećmi, z sąsiadami, z przyjaciółmi i, i, i zrobimy coś.
Ja jako mieszkaniec Zatorza e, czuję się zobowiązany, żeby w takich inicjatywach uczestniczyć. E, na, na problem tutaj mm, tego śmieciowiska przy ulicy Paderewskiego również zwracałem wiele razy publicznie. E, Mam nadzieję, że takie sytuacje jak dzisiaj, że przychodzą zainteresowani ludzie, jest e, jakaś e, oddolna energia wyzwolona, żeby, żeby wziąć się do roboty, a nie tylko marudzić. E, Popchnie również prezydenta do jakiegoś e, pozytywnego działania.
Potem od jakiegoś czasu zaczęliśmy się tu zwoływać, nawoływać. Otrzymywałam telefony, otrzymywałam wiadomości, że sprawa będzie realizowana, także mam nadzieję, że bardzo by się przydał ten chodnik z tą ścieżką rowerową.
Politycy obiecują podczas wyborów czy przed wyborami, że, że zbudują, zrobią coś i nic. Ta ulica Paderewskiego to jest taki nasz symbol takiego niedziałania miasta.